Zamek Krzyżtopór w Ujeździe to perełka wśród zabytków ziemi świętokrzyskiej. Co roku siedzibę wybudowaną przez Ossolińskich odwiedza około 180 tysięcy turystów, którzy są pod wrażeniem zamczyska.
Śpimy niedaleko w takim ośrodku, koło Sandomierza jesteśmy. No i dowiedzieliśmy się, że tu jest ciekawy zamek.
No i jak? Pierwsze wrażenia?
No dobre. Pierwszy raz jesteśmy w życiu, córka też.
W ogóle jak się jedzie, to już tak, no, to już fajnie.
Tak, robi wrażenie. Oczywiście, że tak.
Aby zachować go dla przyszłych pokoleń i aby trwała ruina świeciła coraz jaśniejszym blaskiem, władze miasta i gminy Iwańska podpisały w środę umowę z wykonawcą na realizację projektu Krzyżtopór. Odkryj zamek w nowym świetle. Zakres prac projektu jest bardzo szeroki.
Prace będą obejmować przy budynku bramnym i tutaj dawne pomieszczenia straży przy budynku bramnym, który stanowi dzisiaj taką przestrzeń pomiędzy murem a budynkiem bramnym. Będzie tutaj nowa koncepcja, taka sama jak z drugiej strony, zadaszona, bo dzisiaj ta strona niszczeje. Oficyna wschodnia, już wchodzimy do Zamek Krzyżtopór w Ujeździe po prawej stronie. Tutaj mają zostać przystosowana ta oficyna wschodnia do funkcji edukacyjno-konferencyjnej. Będzie to element poszerzenia infrastruktury instytucji kultury, jego oferty turystycznej i ta przestrzeń zostanie podzielona. Jest taka długa przestrzeń tutaj po jednej, po drugiej stronie Zamku Krzyżtopór, gdzie się znajduje. Chcemy jedną tą kubaturę przygotować pod ruch turystyczny i tutaj będzie taka podzielona na trzy części. Pierwsza będzie wielofunkcyjne, edukacyjne spotkania, konferencje, będzie około 200 metrów kwadratowych. Ta będzie przeznaczona sala powyżej tam można powiedzieć 50 osób więcej. Sala edukacyjna tak samo. Prace, które będą wykonywać, to tu będzie na pewno, chcemy te otwory okienne, żeby były w postaci zaszklonej. Chcemy posadzki, chcemy instalację elektryczną, instalację grzewczą, instalację nawiewną. Tak. Następna część, która będzie do renowacji, to będzie kaplica, która znajduje się w tej blisko części eliptycznej. Ta kaplica na pewno będzie ta część przebadana archeologicznie. Tutaj też będzie bardzo ważne odprowadzenie wód opadowych zarówno z jednej części, z części bramnej, zarówno z oficyny wschodniej, jak i z tej kaplicy, bowiem ta woda, która pada, ona też gdzieś musi wsiąkać, gdzieś musi być odprowadzona, bo duże ilości wody muszą być odprowadzone z zamku, bo niszczeje później ta różnego rodzaju wychodzą takie wykwity na ścianach tutaj. Tą część kaplicy chcę przystosować też do ruchu turystycznego. Zobaczymy, na jakim tutaj zakres pracy wyrazi zgodę wojewódzki konserwator zabytków. Także myślę, była dodatkowa oferta dla turystów, dla zwiedzających Zamek Krzyżtopór w Ujeździe, taka poszerzona oferta.
Na zadanie, które jest kontynuacją zabezpieczenia murów i tworzenia nowej oferty turystycznej, gmina pozyskała środki rządowe. Dołoży też z własnego budżetu. Partycypować finansowo będzie też Instytucja Kultury Zamek Krzyżtopór w Ujeździe.
Duża część została zabezpieczona dużo wcześniej z programu Regionalnego Programu Województwa Świętokrzyskiego. Natomiast teraz te środki finansowe pochodzą z Polskiego Ładu i tutaj na to zadanie drugie 3,5 miliona z Polskiego Ładu, 500 tysięcy Wkładu własnego miasto gmina Iwańska i tutaj zaoferowała też Instytucja Kultury Zamek Krzyżtopór w Ujeździe kolejny wkład 200 tysięcy.
Burmistrz Staniek liczy na wsparcie ze strony Starostwa Powiatowego w Opatowie.
Myślę, że pan starosta tutaj z zarządem i z radą powiatu poczynią starania, aby też w jakiś sposób wspomógł nas finansowo w tym zadaniu.
Rozmawiamy z panem burmistrzem właśnie na ten temat. Na pewno powiatowi zależy na tym, aby zamek Krzyżtopór odzyskiwał swój blask. Widzimy na przestrzeni tych 20-30 lat, jak życie turystyczne właśnie w Ujeździe rozkwita. Powiat opatowski 2 tygodnie temu oddał chodnik w Ujeździe i widzimy, że tutaj naprawdę takie jest centrum turystyczne powiatu opatowskiego.
Wykonawca firma Renewal Art z Daleszyc jest pewna, że zadanie wykona w terminie i zgodnie z zapisami projektu.
To się rozłoży ładnie w czasie, bo termin realizacji jest dosyć odległy, bo do fizycznych realizacji to dojdzie dopiero w 2025 roku i 2026, więc czasu jest aż nadto. Ten rok poświęcamy na prace projektowe, uzgodnienia z konserwatorem i odkrywki archeologiczne.
Z podpisania umowy, a co za tym idzie kolejnych zabezpieczająco-modernizacyjnych prac, radości nie kryje Elżbieta Harymska, dyrektor Instytucji Kultury Zamek Krzyżtopór w Ujeździe.
Każda inwestycja, która tutaj jest wykonywana na tym obiekcie, polega na zabezpieczeniu trwałej ruiny, jaką jest właśnie zamek Krzyżtopór. Musimy zabezpieczać, żeby ten pomnik historii przetrwał jak najdłużej i żeby cieszył kolejne pokolenia. Na pewno te inwestycje, które będą miały miejsce na obiekcie, wpłyną na zwiększenie ruchu turystycznego.
Jerzy Strzyż, STV Info.